Dzień dobry. Ogólnie sprawa wygląda tak, że bardzo chętnie poszedłbym sobie na jakiś spacer, ale no niestety kontuzja nogi mocno mi w tym komplikuje. Natomiast to, co mogę zrobić, to wybrać sobie drafta. A na tę chwilę wydaje mi się, że właśnie taki draft ośmiu gwiazdek będzie najodpowiedniejszy, także zapraszam na ten odcinek. Lecimy. Sponsorem kanału jest Betclic, legalny bukmacher ze specjalną ofertą i konkursami dla pełnoletnich widzów kanału. Link w opisie. Moi drodzy Państwo, zasady tego drafta będą bardzo, ale to bardzo proste. Otóż wybieramy zawodników, którzy mają osiem gwiazdek. Patrzymy oczywiście na gwiazdki sztuczek, gwiazdki słabszej nogi. Jeżeli będzie ktoś miał ósemkę, pierwszego bierzemy go do składu. Jeżeli będzie przypadek, że żaden z nich nie będzie miał ośmiu gwiazdek, to wtedy wybieramy tego, który ma tych gwiazdek najbliżej. No i cóż, jeżeli ten materiał i taki draft Wam się spodoba, zostawcie łapkę w górę. W komentarzu możecie napisać, jak podoba Wam się ten draft. Macie jakąś propozycję na kolejny draft. Czekam na Wasze komentarze, a tymczasem wydaje mi się, że nie ma co przeciągać. Przechodzimy do wyborów w drafcie. piętnaście tysięcy monet. Płacę, a co mi tam, moi drodzy Państwo, wybór formacji na początek, a niech będzie to cztery trzy dwa jeden. Nie wiem, czemu tak wybrałem, ale tak wybrałem. Zobaczmy. Wybór kapitana. Uuu, Claude Makelele. No ale sprawdźmy gwiazdki. Makelele trzy i trzy to nie. cztery i trzy David Silva to też nie. cztery i dwa, przepraszam. To było cztery i trzy to jest siedem. cztery i cztery Karim Benzema, ale tu jeszcze Griezmann cztery i trzy. Czyli naszym kapitanem wychodzi na to, że będzie Karim Benzema, Francuz z Realu Madryt. Witam serdecznie, to lecimy dalej. Przypominam, osiem gwiazdek. Rysiek Mahrez dziewięć gwiazdek. Salah siedem. Leo Messi osiem. Tutaj siedem. Tutaj też siedem. Czyli proszę Państwa, no cóż, jest Leo Messi. Leo Messi przyłącza się do naszego draftu. Witam serdecznie. Moi drodzy, tutaj jest Neymar, ale on ma dziesięć gwiazdek. A dla nas dziesięć gwiazdek to jest za dużo. My chcemy osiem gwiazdek, a osiem gwiazdek ma na przykład Lorenzo Insigne i Eden Hazard. W związku z tym weźmiemy sobie Hazarda, niech jest w naszym składzie. Jak już tam mamy trójkę z przodu z Hiszpanii, to niech jest. Oczywiście z La Liga, nie z reprezentacji Hiszpanii, ale z La Liga. Mam nadzieję, że rozumiecie, o co chodzi. Ja przynajmniej rozumiem. Lecimy dalej. Z tych panów niestety pierwszy raz żaden nie ma ośmiu gwiazdek, ale najbliżej jest Francuz René Adelaide. Mam nadzieję, że tak się wymawia jego nazwisko. Witam pana. siedem gwiazdek też skakuje do składu. Przyspieszamy tempa. osiem gwiazdek. Dajcie mi je. I mamy osiem gwiazdek. Tym razem Niemiec z B V B, Mahmoud Dahoud. Ciekawe zestawienie, nie ma co, ale już sobie na szybko sprawdziłem, że Renato Sanches jest tym, którego potrzebujemy, a dokładnie jego gwiazdek potrzebujemy, także witam Portugalczyka, czas na obrońców. I kolejny Niemiec, Michel Weiser, osiem gwiazdek on ma, także witam pana. Tutaj ośmiu nie ma, ale jest siedem, najbliżej Thomas Delaney. Proszę bardzo, tak jak mówię, tak jest. Witamy Duńczyka z B V B. Damien da Silva, Francuz, witam pana serdecznie. Lewa obrona, sprawdźmy kto tutaj. Mamy siedem albo dziewięć.
Weźmy tego Mendiego, no jedna gwiazdka, więcej w jego przypadku nam nie zaszkodzi, bo osiem gwiazdek mamy dostatecznie i skupiamy się głównie na tych ośmiu gwiazdkach. Jak wiadomo, bramkarze za bardzo z gwiazdkami nie mają do czynienia, także weźmy już tego Schmeichela, on gdzieś tam już kiedyś był, jak córka wybierała mi draft, także jest i teraz. Tak wygląda póki co jedenastka naszych ośmiu gwiazdkowych zawodników. No, o, i cyk, zgranie idzie do góry. Później będziemy się tym martwić. Przechodzimy dalej, moi drodzy Państwo. Proszę bardzo, osiem gwiazdek, który będzie miał, no ale bramkarz żaden. Tutaj ośmiu nie ma, ale jest siedem. Aleksander Arnold, witam Pana serdecznie. Przechodzimy dalej. Uuu, Bruno Fernandes, on może mieć tych gwiazdek dużo, przekonajmy się. I ma osiem gwiazdek, ale jeszcze sprawdźmy u innych. Tu nie, tu nie. O, Carrasco też ma osiem, ale jak już powiedziałem, że Bruno Fernandes, witam również Portugalczyka z Manchester United. Tutaj osiem, Stindl, Lars Stindl. Ci Niemcy to nieźle wyszkoleni, tak idealnie pod te osiem gwiazdek. Alexis Sanchez nie ma ośmiu, ale ma siedem. Inni mają mniej lub tyle samo. Proszę Państwa, co tu w ogóle jest? No, moja Lila by była niezwykle zadowolona z tej ławki rezerwowych, bo ile tu jest niebieskich?
Nie niebieski!
Jest niebieski. Łukasz Piszczek, Polak rodak. Ty tak kochasz Polaków, rodaków?
Tak.
O, mój dzidziuś, kochany, ja wiem.
Ja lubię tego niebieskiego, dużego.
Lubisz? Jest niebieski. Kolejny tymczasem zawodnik, proszę bardzo. Tu, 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 tu. Oj, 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 ten Mertens. Mertensie, masz osiem, nawet bez sprawdzania. Biorę Mertensa. A teraz kolejny. Cuadrado myślę może mieć. Mane też. Mane ma. Cuadrado ma osiem i to idealnie ma, bo ma piątkę z przodu, trójkę z tyłu, a to razem daje nam osiem gwiazdek, czyli Cuadrado, no można powiedzieć, jest perfekcyjny, jeżeli chodzi o wybory w naszym drafcie. Witam serdecznie. Czterech do końca. Kolejna ósemeczka, Serge Gnabry, osiem gwiazdek, tak? A jak jest Lewandowski, no to co może być Lewandowski? osiem gwiazdek. Przypadek? No nie wiem. W każdym razie bierzemy Roberta Lewandowskiego, dwóch zawodników do końca, proszę bardzo. Przypominam, jakby ktoś nie wiedział, to jest draft ośmiu gwiazdek, dlatego że nie mogę spacerować, tak to bym sobie poszedł na jakiś spacer, ale no postanowiłem sobie zrobić draft, bo ja lubię drafty, to dlatego sobie właśnie robię taki draft. A tym samym sprawdzamy. Pulisic osiem gwiazdek. I moi drodzy Państwo, ostatni zawodnik w drafcie ośmiu gwiazdek będzie nim Choupo-Moting. ośmiu nie ma, ma siedem, ale z Bayernu Monachium, ma tam Polak Rodak. No i moi drodzy Państwo, no to co? Zawodników mamy wybranych. Dajcie mi chwilę, ja sobie to jakoś poukładam, pokazuję Wam skład, a później już gramy.
Tak wygląda nasz wyjściowy skład. Mógł być lepszy, mogłem to inaczej poukładać, ale skoro mamy Polaka Rodaka, który ma osiem gwiazdek, muszę go dać w składzie. Na początku będziemy robić na pewno zmianę. Wydaje mi się, że chciałbym spróbować tego Bruno Fernandesa, tego Mertensa też bym chciał spróbować. No ale dobra, zrobimy zmianę na początku meczu i zagramy. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Pokażcie skład mojego przeciwnika. Zobaczmy. Takie coś, takie coś mówisz. Podziękujmy Benzemie, no fenomenalny mecz rozegrał. Ten Mertens na skrzydło. Fernandez. A dobra, dajmy Mertensa na skrzydło, a Fernandeza dajmy sobie za tego Stindla. A, tam te wytyczne nie pozmieniałem chyba. Moi drodzy Państwo, my się tym nie martwimy, tak? Bo to jest y, zwykła drużyna, ja jestem zwykły kibic i gramy po prostu. Najzwyklej jak się tylko da. Ała! Ała, bramkarz! jeden do zera. Z pewnością nie tak wyobrażaliśmy sobie rozpoczęcie tego spotkania, no ale cóż. Zobaczymy, co będzie dalej. Robercik ładnie tu wypuścił. jeden do jednego, piętnasta minuta spotkania, Bruno Fernandes. To była dobra zmiana. Lecimy dalej. Ładnie. I strzał. I dwa do jednego. Kolejny raz Bruno Fernandes. Nie, tym razem niezawodny Jeff René Adelaide. dwa do jednego. Dalej. I kontra Bruno Fernandes. Piłka do Roberta Lewandowskiego. Robert Lewandowski. Robert Lewandowski zaczekał, popatrzył i nie ma bramki. Patrz na jaka piłka od Roberta Lewandowskiego. On niesamowicie dzisiaj rozprowadza. Polak nie musi strzelać, ale poczekajmy, poczekajmy na Roberta, poczekajmy na Roberta. Robert! Robert! Robert i gol! Ależ bramka, cóż za niesamowite, fenomenalne uderzenie naszego Roberta ośmiogwiazdkowca. Bierze piłkę, chce z nią biec na środek, ale przeciwnik chyba już zrezygnował. Tak, zrezygnował. No, nie zapowiadało się, że tak będzie, a jest. Zapraszam w takim razie, poznajmy rywala w drugiej rundzie, proszę Państwa. No, na razie osiem gwiazdek na plus. Drugi rywal, no tutaj już nieco lepszy skład, bardziej to jakoś poukładane. Są Anglicy w sensie Premier League i jest Puyol, w sensie ikona. Ależ tu rozegrali, ależ tu rozegrali. Robert Lewandowski, lewa noga! I będzie rzut rożny. Przeciwnik bierze czas. No nie możesz wyjść, gościu, no nie możesz. Graj na Roberta, graj na Roberta, Robert! Obok. Przepraszam Państwa za te emocje, ale no naprawdę dzieje się. Oj, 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 bardzo łatwo, bardzo łatwo uciekł. jeden do zera. Niestety Harry Kane się nie myli, a do tego jeszcze ta jego lepsza karta tym bardziej się nie myli w takich sytuacjach.
Goal for the visitors. Number nine, Harry Kane.
No i przynajmniej mamy otwarcie wyniku.
Robert. Robert sam na dwóch. Nie wiem, czy nie był faulowany, ale to nie jest dla Roberta ważne, bo Robert staje przed okazją! Jeszcze Robert na dobitkę. Bez dobitki, kurczę no. No, będziesz szybszy. Be Ej, faul! To jest czerwona kartka. Uwaga, Robert Lewandowski! Ech, strzał taki, żeby był strzał. No i nie było czerwonej kartki? To jest niesprawiedliwe. Przecież mój Gnabry tam się urwał, wychodził sam na sam. Robert. Robert Gnabry! Nie dobił. No, dobij to, dobij to. Gdzie wy jesteście? No nie wierzę, no nie wierzę, że takie rzeczy się tu dzieją. No, zagraj do Roberta. Robert! Ej, faul! Znaczy sam siebie faulowałem w sumie, kurczę. Oj, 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 Aubameyang kontra Da Silva. To nie może się dobrze skończyć i się dobrze nie skończy, bo to się kończy bramką. Aj, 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 aj! Przeciwnik, nie powiem, że jest jakiś dużo lepszy, po prostu ma lepszy skład, ale bym powiedział, że skilla ma takiego podobnego do mojego, czyli słabego. To jeszcze nie koniec. To jeszcze nie koniec. Robert Lewandowski! To jeszcze nie koniec! dwa do jednego! Bramka do szatni, kolego. Lecimy. Będzie się działo jeszcze. Patrzcie na statystyki po pierwszej połowie. No przecież ja, ja przeważam. No ale bramki są po drugiej stronie, czyli w sumie on przeważa. Kurczę! Robert tam się naoglądał tej brazylijskiej piłki i teraz chce tak grać właśnie pięteczkami jakimiś. A my proste środki, Robert, proste środki. Do Roberta, do Roberta. Robert, nie w tą stronę. Oj. Oj, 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 oj. No niestety. Ja gram, ale on strzela bramki. Kto tak ma, to też niech napisze w komentarzu, że tak ma. No, Robert. I strzał. I czemu nie ma bramki? Bo ja nie umiem wykorzystywać sytuacji sam na sam. To jest właśnie ten problem. I co? I oczywiście sędzia, tak jak lubi najbardziej w FIFA to robić, zakończył to spotkanie. Rzućmy tylko okiem na statystyki po tym spotkaniu. Zobaczmy, proszę Państwa. Oczywiście zawodnik mój, zawodnik, mój przeciwnik wygrał trzy do jednego, ale statystyki Państwo sami widzą, Państwo sami wyciągną wnioski. Finalnie, co by nie było, on strzelił trzy bramki, ja jedną, on wygrał, ja przegrałem. I na zakończenie złota paczka premium, a w niej Boateng. Także dziękuję Państwu serdecznie, widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia.